Witajcie moi drodzy. Ten poradnik będzie poświęcony wszystkim pękniętym łzom, które możemy zdobyć w dodatku Shadow of the Erdtree. W podstawce łzy zbieraliśmy zazwyczaj z mis pod pomniejszymi złotymi drzewami i były one często strzeżone przez na przykład awatarów drzewa. W D L C sprawa ma się nieco inaczej. Aby zdobyć tutaj łzę, musimy pokonać odpowiedniego Furnace Golema, czyli po naszemu koksownika. Łez, które jesteśmy w stanie wmieszać do eliksiru, w D L C jest dokładnie osiem. No i w tym materiale pokażę, gdzie możemy je wszystkie zdobyć oraz jakie mają działania i zastosowania. Serdecznie zapraszam do filmu. Łącznie z tymi z D L C wszystkich łez jest teraz czterdzieści. Mamy już na kanale nagrany poradnik, jak zdobyć trzydzieści dwie kryształowe łzy z podstawki. Umieszczę linka do tego filmu w opisie. Zanim przejdziemy do samych łez, trzeba omówić jeszcze duży garnek pieca, który to jest bardzo przydatny, a czasem nawet niezbędny do walki z koksownikami. Musimy najpierw zacząć od przepisu, aby móc ten garnek stworzyć. Jest nam potrzebna książka z przepisami Nadsłojtysa numer dwa. Zdobędziemy go już na cmentarnej równinie, ruszymy od miejsca łaski Północny Wielki Most. Mamy tutaj szopę, w której podniesiemy dwie sztuki oblicza pieca, no i właśnie tą książkę. Mamy przepis, teraz potrzebujemy jeszcze pojemników, czyli dużych, pękniętych garnków. Pierwszą sztukę znajdziemy w spalonych ruinach, tutaj w pierwszej lokacji w D L C. Możemy łącznie zdobyć aż dziesięć takich garnków, ale tutaj na potrzeby tego filmu wystarczy, że pokażę lokalizację czterech. Więcej niż cztery na raz na pewno nie będą nam potrzebne. No i tutaj podnosimy pierwszą sztukę. Kolejne dwie sztuki znajdziemy w wiosce Bony. Pierwszy zaraz na południe od miejsca łaski. Po drugą sztukę musimy udać się na wschód wioski. No i mamy już trzy, to właściwie wystarczająca ilość, ale pokażę jeszcze, gdzie zdobyć czwarty. I czwarty garnek na przykład możemy zdobyć na południu mapy, ruszając od miejsca łaski Krzyż na Modrym Wybrzeżu. I tutaj, aby zdobyć garnek, musimy pokonać trolla, który rzuca w nas tymi usypiającymi garnkami.
No i tym sposobem mamy już cztery pojemniki. Tyle na razie wystarczy. Mamy przepis, mamy pojemniki, no to teraz wymagane przedmioty. I potrzebujemy grzyba z czerwonym miąższem, żaru Messmera, no i właśnie oblicza pieca. Oblicze pieca jest tutaj zdecydowanie najrzadszym materiałem. Dwie sztuki właśnie podnieśliśmy razem z przepisem, a tak to dostaniemy po sztuce za zabicie każdego koksownika. Później będzie jeszcze lokalizacja, gdzie będzie można zrobić dużo tych przedmiotów, ale to pokażę nieco później. Grzyb z czerwonym miąższem jest bardzo pospolitym materiałem, ale tutaj ruszając od fasady zamku, bardzo blisko miejsca łaski, zawsze podniesiemy jedną sztukę. Żar Messmera podobnie, raczej dość pospolity materiał. Na Ostrowyżu Altus, tutaj bardzo blisko miejsca łaski, pochłonięte ruiny Mordh. Na drodze zawsze będzie leżeć jedna sztuka, możemy sobie tutaj to farmić. No to mamy wszystko, co potrzebne i możemy stworzyć duży garnek pieca. Musicie wiedzieć, że mamy dwa rodzaje koksowników. Na tych zwykłych również przyda się garnek pieca, ale są też takie, które mają opancerzone nogi i już na nich właśnie ten garnek pieca będzie wręcz niezbędny. Wszystkie szczegóły będą omówione w konkretnych przykładach, a teraz przejdźmy już do meritum, czyli do samych pękniętych łez. No i jako pierwsze mamy jedną z ciekawszych, czyli odbijającą twardą łzę. No i co my tutaj mamy? Powstała mikstura czasowo wzmacnia spontaniczną zasłonę. Negacja obrażeń i równowaga zasłony zwiększa się tuż po przyjęciu gardy. Udana spontaniczna zasłona wzmocni też kontry po zasłonie. Najprościej mówiąc, jest to metoda na parowanie ataków bronią. Jeśli naciśniemy zasłonę, czyli L jeden tuż przed otrzymaniem ciosu, no to atak zostanie odbity, a my nie otrzymamy żadnych obrażeń. Wtedy będziemy mogli wykonać kontrę po zasłonie, czyli tuż po ataku używamy R dwa. Każdy deflekt daje nam plus dwadzieścia procent obrażeń do tej kontry po zasłonie, czyli łącznie możemy utrzymać bonus na poziomie osiemdziesiąt procent, jeśli sparujemy cztery ataki pod rząd i dopiero potem wykonamy kontrę po zasłonie. Jest to naprawdę bardzo ciekawy sposób na walkę. Nie jest to proste do wykonania, ale jeśli się tego nauczymy, no to możemy pokonać przeciwnika w zupełnie inny sposób niż dotychczas. Czas działania tej łzy to aż pięć minut, więc zdecydowanie jest to najdłużej działająca łza w grze. I tę łzę otrzymamy za pokonanie pierwszego koksownika, na którego trafimy. Tutaj właśnie w pierwszej lokacji na cmentarnej równinie. Z lokalizacją samego koksownika na pewno problemu nie będzie, bo w sumie ciężko go nie zauważyć. Normalnie cała walka z koksownikiem opiera się na tym, aby wbić mu stagera. On się wtedy przewraca, my wbijamy mu mieczyk w jego czuły punkt, czyli w jego oblicze i w tym momencie dostaje ogromne obrażenia. Możemy całą walkę zrobić konno, wtedy w sumie jest to najbardziej bezpieczne, bo skacząc koniem najłatwiej unikać jego ognistych tąpnięć, ale uderzając z grzbietu konia zadajemy dość małe obrażenia postury, a chodzi nam o to, aby zadawać jak największe.
Najlepiej więc sprawdzi się jakaś ciężka broń, ciężkie ładowane ataki albo właśnie ataki z wyskoku. Cały czas staramy się być za nim, wtedy nie dosięgną nas ataki ramionami. Atakujemy go po kostkach, jeśli można tak powiedzieć. No a nad jego ognistymi tąpnięciami wystarczy tylko podskoczyć. Na pewno skacząc na koniu jest to dużo prostsze, ale przy odrobinie wyczucia damy radę również normalnie. No jak widać, nawet ciężką bronią trochę tych ataków potrzeba, aby mu tego staggera wbić. No ale na tym musimy się skupić na tym etapie walki. Tutaj co prawda tego nie zrobił, ale może się zdarzyć, że wykona jeszcze jeden atak, czyli rozpali obie nogi jednocześnie i wyskoczy cały w powietrze. Upadając robi zdecydowanie większą falę uderzeniową. Wtedy nie ma co się zastanawiać, lepiej wezwać konia i wykonać podwójny skok. Gdybyśmy oberwali z tego ataku bezpośrednio, no to możecie mi wierzyć, że to zaboli. No i tutaj wpakowałem jeszcze ładowany atak na R dwa i słychać charakterystyczny trzask staggera. Podbiegamy teraz do oblicza i wbijamy kryta. Normalnie przeciwnik po tym się podnosi i musimy zaczynać całą akcję od początku. I oczywiście można tak zrobić, ale możemy też wykorzystać właśnie garnek pieca. I zanim się podniesie, rzut za trzy punkty prosto w ogień i zadajemy ogromne obrażenia, co tutaj już go zabija. Pamiętajcie, że w tym momencie nie możemy się zalokować na przeciwniku, więc rzut garnkiem wymaga sporego cela, aby po prostu rzucić w dobre miejsce. No i za pokonanie tego golema dostajemy odbijającą twardą łzę, no i jedną sztukę oblicza pieca. Zobaczmy teraz, jak ta łza sprawdza się w praktyce. Ja tutaj wypróbowałem to na Maleni. Jak najbardziej można pięknie odbijać jej ataki, ale graba niestety już nie. <laughs>
I am Malenia.
Tutaj na rycerzu zablokuję jego atak umiejętnością, co zada mi tylko troszeczkę obrażeń od świętości. Bo w sumie to odbicie działa, jakbyśmy używali tarczy na sto procent fizycznych negacji. I teraz zaraz po odbiciu użyję właśnie kontry po zasłonie. Będzie taki charakterystyczny dźwięk. Zwróćcie uwagę, ile ta kontra zadała obrażeń po jednym odbiciu, a ile teraz zada po trzech. I to jest właśnie to stakujące się zwiększenie obrażeń po zasłonie. Jest to bardzo ciekawa łza, naprawdę polecam Wam ją przetestować. Jako drugą mamy szkarłatnopęką wyschniętą łzę. Powstała mikstura stopniowo przywraca punkty życia sojuszników przez pewien czas. Nie działa na osobę, która ją wypiła, czyli leczy tylko i wyłącznie naszych przyzywańców, innych graczy albo właśnie duchy. Czas trwania to sto osiemdziesiąt sekund, czyli trzy minuty. I leczy ona naszych sojuszników w tempie siedmiu punktów życia na sekundę. Koksownika, który daje tą łzę, znajdziemy na drodze prowadzącej do donżonu cienia na Ostrowyżu Altus. Znajduje się on praktycznie pośrodku obozu rycerzy Messmera, ale nie musimy się tym specjalnie przejmować, jego ogniste ataki zniszczą <laughs> praktycznie wszystkie namioty dookoła. Walka tutaj nie różni się praktycznie niczym od tej pierwszej, więc nie ma co tu się wiele rozwodzić. Obojętnie jak to zrobimy, byle żeby go pokonać.
Gdy golem zostanie pokonany, otrzymujemy oczywiście szkarłatnopęką wyschniętą łzę, no i jedną sztukę oblicza pieca. Aby przetestować tą łzę, przyzwałem ducha, pozwoliłem, żeby trochę go obili, no i później czekałem, aż łza go uleczy. No i powiem szczerze, że poziom leczenia był bardzo słaby. Porównajcie sobie poziom zdrowia ducha po pokonaniu ostatniego przeciwnika, aż do momentu, kiedy łza przestała działać. Ilość uzyskanego zdrowia przez ducha jest marginalna. Myślę, że większy sens miałoby użycie tego na innym graczu. Tak czy tak, myślę, że są ciekawsze łzy do wyboru niż ta. Zanim przejdziemy do łzy numer trzy i cztery, to pokażę najpierw, jak się do nich dostać. Ruszymy tutaj od magazyn parter, czyli od wnętrza donżonu cienia i cofniemy się windą w dół. Teraz mijamy ognistego rycerza, który sobie tutaj chodzi i skręcamy w lewo. Będzie tutaj zejście drabiną w dół. Teraz przechodzimy całkiem dobrze ukrytym przejściem za wodospadem. Mamy kolejną drabinę. Również zjeżdżamy na sam dół i mamy pokój z obrazem i po prawej mamy iluzoryczną ścianę, przez którą musimy się przeturlać, żeby ją po prostu odkryć. No i potem mamy zejście do trumny, która przetransportuje nas do nowej lokacji. I w ten sposób dotarliśmy do ruin Unte. I to jest ta lokacja, o której wspomniałem wcześniej, gdzie możemy znaleźć dużo tych obliczy pieca. Bo jest tutaj takie cmentarzysko tych koksowników martwych i przy każdym z nich znajdziemy właśnie po jednej sztuce oblicza pieca. No ale będziemy też tutaj mieli dwóch koksowników do pokonania. Miejsce łaski to zamkowy wodopój. To możemy teraz już przejść do łzy numer trzy, krwiopijczej pękniętej łzy. Powstała mikstura czasowo zwiększa siłę ataku, ale odbiera punkty życia przez pewien czas. Czas trwania tego efektu to trzy minuty, czyli łza dodaje nam dokładnie dwadzieścia procent do ataku, ale cały czas zabiera nam punkty życia. Życie będzie nam uciekać w różnym tempie, w zależności od tego, ile mamy H P na postaci, bo współczynnik tej utraty życia oblicza się wzorem maksymalny H P razy zero przecinek zero zero dwa plus dwadzieścia H P na sekundę. No i teraz tak, ten golem, który dropi tą łzę, blokuje wejścia do ruin Unte. No i temu golemowi skończyło się paliwo, a my musimy go najpierw przebudzić. No i w tym celu musimy również użyć dużego garnka pieca. Najpierw jednak musimy dostać się odpowiednio wysoko, aby ten garnek móc wrzucić do środka. W tym celu udajemy się tutaj na lewo i skaczemy sobie po tych ruinkach. Ustawiamy się dobrze i rzucamy garnek prosto do środka. I staną się dwie rzeczy. Golem wstanie i odblokuje nam przejście, które znajduje się za nim, co pozwoli nam zdobyć przedmioty, które się tam znajdują. No i oczywiście odkryje w sobie niepohamowaną żądzę zabicia nas. A my oczywiście musimy pokazać mu, kto tutaj rządzi.
No i w ten sposób zdobywamy naszą trzecią łzę oraz kolejną sztukę oblicza pieca. Teraz zobaczmy, jak działa ta łza w praktyce. Najpierw zaatakuję przeciwnika normalnie, bez użycia łzy. I uderzenie zadało mu dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć punktów obrażeń. Teraz powtórzymy dokładnie ten sam atak, ale najpierw wypijemy eliksir z tą krwiopijczą łzą. I tutaj uderzenie zabierze już trzy tysiące czterdzieści trzy punkty obrażeń, czyli dokładnie dwadzieścia procent więcej niż poprzednio. Tak jak wspomniałem, efekt trwa trzy minuty i będzie nam cały czas przez te trzy minuty zabierać życie. Jeśli się nie uleczymy na czas, to łza nas zwyczajnie zabije. Potencjał tej łzy jest spory, myślę, że wykorzystam go na potędze levelu pierwszego. Teraz możemy przejść do łzy numer cztery. Jest to oleista łza. Powstała mikstura czasowo powoduje, że osoba, która ją wypiła, zaczyna wydzielać oleisty pot i pokrywa olejem pobliskich wrogów. Przeciwnicy pokryci olejem są bardziej podatni na obrażenia ogniste. Czas trwania tej łzy to jedna minuta i dokładnie zwiększa nam obrażenia od ognia o dwadzieścia procent. Często w mojej serii Potęga levelu pierwszego używałem garnka oleju, który zwiększał nam o pięćdziesiąt procent obrażenia, ale tylko na następny atak. A tutaj mamy co prawda tylko dwadzieścia procent, ale stale przez minutę. Koksownik posiadający tą łzę znajduje się w tej samej lokacji co ten poprzedni, ale ten już wstanie sobie sam. Wystarczy, że się do niego zbliżymy. Bardzo możliwe, że zanim ten jegomość się podniesie, to jesteśmy mu w stanie wrzucić garnek pieca do paleniska. Ale szczerze tego nie próbowałem. Jak dojdę tutaj drugą postacią, to na pewno spróbuję to zrobić. W każdym razie tak czy inaczej musimy go tutaj pokonać i za jego zabicie dostajemy właśnie oleistą łzę, no i znowu jedną sztukę oblicza pieca. Ja tej oleistej łzy użyłem na przykład w walce z awatarem ostrodrzewa, czyli ze słonecznikiem, który jest bardzo podatny na ogień. Więc jak tutaj widzicie, cały czas wydziela się ze mnie jakby ten olej po użyciu tej łzy i po prostu jak się tylko zbliżę do słonecznika, to wtedy zadaję mu dwadzieścia procent obrażeń od ognia więcej. Więc zawsze jak będziecie walczyć z przeciwnikiem, który jest podatny na ogień, to ta łza będzie świetnym wyborem na tą walkę. Wtedy jak widzicie, każdy atak tak pięknie podpala całego przeciwnika. Wygląda to bardzo efektywnie, no i jeszcze lepiej działa. My możemy w każdym razie przejść do łzy numer pięć, czyli do modro-ciekłej, pękniętej łzy. Powstała mikstura czasowo przywraca punkty skupienia po celnych atakach. Czas trwania tego efektu to czterdzieści pięć sekund i każdy atak bronią będzie nam przywracał punkty skupienia, ale tylko bronią. Jeśli na przykład będziemy używać czarów, no to wtedy punkty skupienia już do nas nie wrócą. Aby zdobyć tą łzę, musimy pokonać koksownika na północny wschód od wioski Bony. Jak dostać się w te rejony, mam osobny filmik na kanale, umieszczę go w opisie. Pokażę tylko drogę od najbliższego miejsca łaski, czyli od mostu do wioski. Tutejszy koksownik to pierwszy, jakiego spotykamy z opancerzonymi nogami.
Więc tutaj taktyka walenia go po kostkach po prostu się nie sprawdzi i musimy zrobić to inaczej. Zaraz przy wyjściu z jaskini jest wiadomość od twórców. Jeśli ją przeczytamy, to mamy ładną wskazówkę, że mają wytrzymałe nogi, spróbuj podpalić ich brzuchy. No i tutaj do gry znowu wchodzą garnki pieca. Jak widzicie, ma opancerzone nogi, ale obok jest winda powietrzna. Wskakujemy do góry i z tej wysokości jesteśmy już w stanie rzucać garnkami pieca prosto do środka. Musimy tylko uniknąć jego ognistych ataków. Zatrzymujemy się na krawędzi i rzucamy trzema garnkami pieca. Szybkie trzy rzuty i koksownika nie ma. Garnki zadają ogromne obrażenia, ale właśnie do tego zostały stworzone. My otrzymujemy łzę, no i znowu kolejne oblicze pieca. I zobaczmy, jak działa ta łza. Specjalnie pozbyłem się punktów skupienia. Teraz wystarczy, że będę atakował przeciwników. I jak widzicie, każdy atak przywraca mi punkty skupienia. Może miałoby to jakieś zastosowanie przy walce z bossem, gdy cały czas używalibyśmy umiejętności, która zużywa bardzo dużo many, ale myślę, że nie jest to zbyt efektowne. Jakby nie patrzeć, łza trwa tylko czterdzieści pięć sekund, więc myślę, że są lepsze wybory do walki. A na manę wystarczy przecież łyk z butelki modrych łez. Następna będzie zielona, ukryta łza. Powstała mikstura anuluje całe zużycie energii. Tutaj wszystko jest jasne, przez krótki czas nie musimy martwić się staminą. No i efekt rzeczywiście jest krótkotrwały, bo trwa tylko piętnaście sekund. Koksownika z tą łzą znajdziemy na południu, przechadzającego się po rzece, bardzo blisko Modrego Wybrzeża. Jak się dostać w te rejony, również mam filmik na kanale i umieszczę tutaj linka w opisie. Więc jeśli ktoś z Was nie wie, jak dostać się tutaj na tereny Modrego Wybrzeża, no to właśnie z tego linka może znaleźć filmik, gdzie wszystko się wyjaśni. A tutaj ruszymy prosto z miejsca łaski już do samego koksownika. Na samym początku używa praktycznie zawsze tego swojego ataku naprowadzanymi kulami ognia. Jeśli to zrobi, to zwyczajnie wsiadamy na konia i uciekamy. Te kule faktycznie są naprowadzane, ale jeśli będziemy się cały czas przemieszczać, no to będziemy bezpieczni. A jeśli nasza postać para się magią, to możemy użyć czaru wiecznej ciemności, tak jak ja to zrobiłem na początku tego filmu. Gdy już przestanie się wygłupiać, podbiegamy i kończymy dziela. Mamy naszą zieloną ukrytą łzę i oblicze pieca. Zobaczmy teraz, jak ta łza działa. Trzeba przyznać, że efekt braku staminy jest bardzo spoko, no ale czas trwania piętnaście sekund raczej eliminuje tą łzę do użycia przy bossach. No, ale przez ten czas możemy atakować najsilniejszymi atakami bez patrzenia na staminę.
Następna w kolejności jest konwaliowa kryształowa łza. Powstała mikstura czasowo zwiększa siłę ataku duchów. Efekt trwa trzy minuty, a siła naszych przyzywańców zwiększana jest o siedem i pół procent, czyli niespecjalnie dużo. Golema, który strzeże tej łzy, znajdziemy w lokacji Ukryty Grób Charo. Dostaniemy się tam od Smoczej Jamy, później od ołtarza Smoczej Komunii. W każdym razie umieszczę w opisie linka, jeśli ktoś by nie wiedział, jak się tutaj dostać. Do samego koksownika ruszymy właśnie od miejsca łaski, no i to będzie ponownie koksownik z opancerzonymi nogami. Więc zanim się tutaj do niego wybierzecie, zaopatrzcie się w komplet dużych garnków pieca. Aby dostać się do tego hardkorowego koksa, no to musimy przemierzyć praktycznie całą tą lokację. On oczywiście będzie atakował nas na początku atakami dystansowymi, których musimy unikać. No a jeśli podejdzie już wystarczająco blisko do nas, to wtedy możemy mu wrzucić te garnuszki. Musiałem więc trochę sobie poskakać konikiem, aby się odpowiednio ustawił. W końcu i tak się do Was zbliży, więc to jest wtedy szansa, aby go zaatakować. I ponownie dobry zamach, trzy rzuty i po koksowniku. I standardowo otrzymujemy nową łzę oraz jedną sztukę oblicza pieca. Ja tutaj gram na nowej grze plus cztery, więc efektywność duchów jest zdecydowanie mniejsza niż na normalnej grze. No w każdym bądź razie zwiększenie obrażeń jak najbardziej występuje. Tak czy inaczej uważam, że nie jest to najlepszy wybór do eliksiru. Ale jeśli ktoś typowo bazuje tylko i wyłącznie na przywołańcach, to jak najbardziej może tą łzę sobie przetestować. No i dotarliśmy do ostatniej ósmej łzy, czyli szkarłatno-ciekłej, pękniętej łzy. Powstała mikstura czasowo przywraca punkty życia po celnych atakach. Efekt trwania tej łzy to czterdzieści pięć sekund. No a leczenie polega na tym, że każde nasze uderzenie przeciwnika dodaje nam zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent naszego maksymalnego zdrowia. No i cóż, niezależnie od tego, czy uderzymy atakiem lekkim, ciężkim, nie wiem, czy z wyskoku lub umiejętnością, to i tak leczenie jest takie same. No, czas trwania czterdzieści pięć sekund to jest naprawdę krótko, no a ten ilość tego leczenia, no myślę, że są efektywniejsze sposoby na wyleczenie się w Eldenie.
No i ostatniego koksownika znajdziemy na ruinach Rauch. Dostaniemy się tutaj od miejsca łaski wschodnie starożytne ruiny Rauch i możemy go również pokonać za pomocą garnków pieca. Gdy tylko nas zauważy, zacznie nas naparzać atakami dystansowymi, no ale tutaj ukształtowanie terenu pomaga nam tych ataków bez problemu uniknąć. My musimy dostać się na prawo i odblokować powietrzną windę. Kamień, który tą windę odblokowuje, znajduje się jeszcze dalej na prawo. Musimy wyjechać w ruiny, ale szybciej będzie po prostu użyć kajdanów Margita. I ja tutaj właśnie tak to zrobię. Pamiętajcie, że możecie użyć tej metody do każdej powietrznej windy. Winda odblokowana, skakujemy więc na górę, no i szukamy odpowiedniego miejsca do ataku. No i tutaj widać, że podszedł idealnie pod krawędź, więc rzucenie garnków będzie tylko formalnością. Ten wydaje się najmocniejszy z całej ósemki, więc dla pewności wziąłem jeszcze więcej garnków, ale i tak wystarczyły trzy. No i za wygraną standardowy zestaw, nowa łza i sztuka oblicza pieca. Dałem się trochę obić, aby przetestować tą łzę. No i zwróćcie uwagę na to, ile mam zdrowia i o ile to zdrowie wzrasta. No trzeba przyznać, że nie jest to zbyt efektywne. Niecały procent na atak to naprawdę bardzo mało, tym bardziej, że cały czas jesteśmy przecież narażeni na kontratak przeciwnika. Tutaj sobie właśnie przetestowałem, czy jest jakaś różnica, czy atakujemy atakiem zwykłym, czy atakiem specjalnym, czy atakiem ciężkim, no ale różnicy nie ma żadnej. Przyrost zdrowia jest stały. Porównanie teraz bicia przeciwników przez czterdzieści pięć sekund do wypicia po prostu jednej butelki szkarłatnych łez, no nie ma co porównywać. Osobiście nie widzę żadnego zastosowania dla tej łzy, żeby w ogóle myśleć o tym, aby pakować ją do eliksiru. No ale cóż, to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.